Witaj, cudowna istoto. Zdaje ci się niekiedy, że gubisz się w swoim życiu, że coś robisz nie tak, że można byłoby to zrobić lepiej, że wciąż dążysz do pewnej doskonałości i nie możesz jej osiągnąć. I to cię frustruje. Pomyśl, czy nie warto nieco obniżyć poprzeczkę. Nasze pragnienie dążenia do doskonałości jest czymś fajnym, bo staramy się rozwijać, chcemy być coraz lepsi. Rzeczy, które tworzymy, są coraz lepsze. Jeżeli jesteś rzemieślnikiem, uczysz się czegoś, to najpierw te rzeczy nie wychodzą ci tak zgrabnie, ale potem z biegiem czasu coraz lepiej, coraz lepiej, w końcu stajesz się mistrzem. I to dobrze, że się rozwijamy. Jest tylko jedna rzecz, która może blokować nam ten rozwój. Kiedy ta poprzeczka, którą sobie stawiamy, ustawiona jest nieco za wysoko. Pamiętaj, że kiedy skaczesz wzwyż, to ta poprzeczka jest niżej. Dopiero potem się ją podnosi coraz bardziej, żeby te progi były coraz wyższe. Ważne jest, żeby od razu tej poprzeczki nie stawiać zbyt wysoko, ponieważ za każdym razem będziesz ją zrzucać i pomyślisz sobie, o, jestem takim nieudacznikiem, ciągle zrzucam tę poprzeczkę. Nie. Daj ją na niskim poziomie, tak żeby można było ją przeskoczyć. A potem podnieś sobie troszeczkę, tak żeby można było ją przeskoczyć. Zawsze niech ten cel, niech ten punkt doskonałości będzie nieco powyżej tego, co już jest. Nie starajmy się na siłę być cudownymi i wspaniałymi. Pozwólmy sobie błądzić. Pozwól sobie pobłądzić. Pozwól sobie na pewną niedoskonałość. Wtedy możesz ją dostrzec. Przyjrzysz się jej dokładnie z boku. Możesz poczuć, o co właściwie chodzi. A tak naprawdę to skąd się bierze to, że my ciągle czujemy się niedoskonali? Przypomnij sobie swoje dzieciństwo, rodziców czy też osoby, które cię wychowywały. Jak one podnosiły twoją poprzeczkę do góry. Oceny w szkole zawsze mogą być trochę lepsze. Jeżeli masz trójki, to czemu nie czwórki? A jeżeli masz czwórki, to czemu nie piątki? I tak dalej, i tak dalej. Każdy rodzic, każdy wychowawca pragnie nauczyć cię mistrzostwa. A ty jesteś dopiero dzieckiem i wiesz, że nie dajesz <laughs> rady. I ciągle masz to poczucie takiego niespełnienia tych marzeń, które rodzice i jacyś wychowawcy w tobie pokładają. I czujesz się z tym trochę źle, myślisz, jestem nieudacznikiem, nie radzę sobie.
I wręcz czasami dochodzisz już do takiego wniosku, że właściwie to chyba ci rodzice czy wychowawcy zaprogramowali mnie w taki sposób, że ja teraz nie potrafię sobie poradzić z życiem, bo ciągle mam wrażenie, że to, co robię, nie jest takie dobre, jak powinno być. Nie pozwalasz sobie na to, żeby robić te błędy. I odrzucasz wszystko w tobie, co wydaje ci się, że nie jest doskonałe. Kiedy odrzucisz te wszystkie rzeczy, które w tobie nie są doskonałe, to naprawdę niewiele ci tego może zostać. Bo to jest złe, to należy poprawić, tego nie należy robić, a tamto należy robić, a ty jeszcze tego nie robisz. Masz przekonanie wewnętrzne, taki program sobie wbity, że to powinno wyglądać tak i tak. I to cię strasznie denerwuje, i to cię zatrzymuje, i właśnie to cię blokuje. Blokuje przepływ energii w tobie, że nie dajesz sobie tego luzu, że ciągle masz wrażenie, że musisz być najlepsza, musisz być perfekcyjna, idealna, doskonała. Że dążenie do boskości jest dążeniem do doskonałości. A ja ci powiem, podejdź do tego zupełnie inaczej. Pozwól sobie na niedoskonałość. Pozwól sobie na bycie taką i takim, jakim jesteś w danej chwili. To jest twoja najlepsza <laughs> wersja na dzień dzisiejszy. I nie ma lepszej. Jutro możesz być lepszą wersją siebie niż dzisiaj. Więc nie denerwuj się niczym. Pozwól sobie na pewien luz, bo dzisiaj jesteś najlepszą wersją siebie, jaką tylko możesz dla siebie wymyśleć. Dzisiaj pozwalasz sobie na to, aby być osobą niedoskonałą, bo dzięki temu wprawisz w ruch <laughs> energii w sobie. Bo blokada, która mówi jestem niedoskonałą, ona ten przepływ energii zatrzymuje. Jeżeli powiesz sobie, dzisiaj jest ok, dzisiaj jestem najlepszą wersją siebie. I zauważyłem to, że drobne rzeczy, które robimy, to robimy je na swój sposób perfekcyjnie. Kiedy odkładasz nawet nóż i widelec <laughs> na talerz po zjedzeniu, to zwykle nie robisz tego tak przypadkowo. Albo dajesz na prawą stronę, albo na lewą stronę, albo jakoś tak to ułożysz. I komuś może się to nie podobać, ale dla ciebie jest to najlepsze rozwiązanie, jakie mogło być. Chociaż się nad tym specjalnie nawet nie musisz zastanawiać.
Na dzień dzisiejszy odkładasz tak. Być może niedbale to robisz, ale to też o czymś, to ciągle o tobie mówi i ciągle ciebie wyraża. Jeżeli widzisz wokół siebie pewien chaos i pewną niedbałość, to wiedz, że to wyraża to, co jest w twoim wnętrzu. Jeżeli w twoim pokoju rzeczy są posprzątane i jest czysto i schludnie, to twoje wnętrze też jest posprzątane i czyste i schludne. Czasami mogą być pewne śmieci, które są niewidoczne gdzieś tam pod łóżkiem, ale to one są, ale są niewidoczne. Tak samo jest w tobie. Są rzeczy, które są gdzieś tam w twojej podświadomości, te wydarzenia, te emocje, które gdzieś tam powstały i one tam zostały pod tym łóżkiem. Nie widać tego na zewnątrz, ale one w tobie są. To tak jak posprzątany pięknie dom, który gdzieś tam ma te śmieci w miejscach niewidocznych. Warto sięgnąć do siebie, popatrzeć na siebie z takiego punktu widzenia, że robię takie gruntowne czyszczenie. Od czasu do czasu odsunę to łóżko, czyli to wspomnienie. Zajrzę, co było w tym wspomnieniu, co mnie mogło w jakiś sposób przytrzymać, zblokować. Może trzeba po prostu komuś wybaczyć. I to nie dlatego wybaczyć, że wybaczenie to jest z twojej litości. Wybaczam mojemu opiekunowi, że tak bardzo ode mnie pragnął i wykrzywił mnie w różnych rzeczach. No, on też na pewno, jego rodzice tak samo postępowali i też go wybaczyli, więc on wybaczył mnie, no więc przebaczam mu dlatego. Dobrodusznie. <laughs> No tak można też, ale to nie jest takie pełne wybaczenie, bo pełne wybaczenie polega na tym, że rozumiesz, że to, co ktoś zrobił ci niemiłego, było ci do czegoś potrzebne. I właściwie to nie tyle, że wybaczasz komuś, ja tobie wybaczam, odejdź dużo, <laughs> tak powiem, w spokoju, już jest między nami okej, bo ja ci wybaczyłam, ja ci wybaczyłem. Nie. Powiem ci coś więcej. Podziękuj i okaż wdzięczność za to, co ta dusza, ta osoba wprowadziła do twojego życia. Nawet jeżeli to nie było miłe i to nie było takie fajne, ale to kształtowało cię i sprawiało, że stawałaś się osobą coraz silniejszą. Bo im więcej trudów na twojej drodze, im więcej kamieni i przeszkód, tym lepiej nauczysz się skakać, tym bardziej zabezpieczysz swoje stopy i tym pewniej stoisz na ziemi.
Stajesz się silniejsza, stajesz się mocniejsza, cudowna istoto. Twoja cudowność bardziej może wypłynąć, kiedy życie jest trudne. Więc okaż wdzięczność wszystkim tym, którzy pokazują ci, jakie to życie jest trudne. Którzy uczą cię tego, stawiając przed tobą jeszcze większe trudności, jeszcze większe przeszkody, żeby cię do czegoś przygotować. I to wymaga wdzięczności. Twojej wdzięczności. Więc spójrz na swoich opiekunów, rodziców jeszcze raz z taką pełną wdzięcznością, że wszystkie te trudne rzeczy, że każdy krzyk na ciebie, że każdy ból na twoim tyłku, czy na twojej twarzy, czy na twoich plecach, że każda złość, którą przyjmujesz na siebie, one tak naprawdę nie wypaczają ciebie, nie wykrzywiają twojej psychiki, tylko są jak trudy na drodze, które pokonujesz, idąc przed siebie. Gdyby nie te wszystkie razy, które otrzymujesz, czego mogłabyś się, cudowna istoto, nauczyć w życiu? Gdyby było tak pięknie, tak różowo, tak miło i tak gładko. <laughs> Oczywiście tak będzie. Tylko przejdź przez tą bramę piekieł, że tak się wyrażę, żeby dojść do Królestwa Cudowności, które w tobie już jest. Tylko jeszcze siebie do niego nie chcesz wpuszczać, bo wiesz, że jeszcze tutaj musisz coś załatwić. Takie masz przeczucie. I to załatwienie czegoś, właśnie to przeczucie, to jest przede wszystkim takie poczucie wdzięczności do wszystkich istot, które są wokół ciebie i do wszystkich wydarzeń, które tobie się przytrafiły, bo one były ci potrzebne. Bo właściwie to one wszystkie wyszły z ciebie, z twojego ducha, z twojej nieświadomości, po to, żeby sprawić, że otworzysz w sobie te drzwi do raju, bo ten raj jest tu, przed twoim nosem.
I wiesz, że on już tu jest, <laughs> ale myślisz na razie tak, że nie możesz przejść. Ale ta myśl jest tylko i wyłącznie w twojej głowie, w twoim umyśle. Więc jeżeli zmienisz sposób myślenia na to, że ten raj jest przede mną i mogę wejść do niego, kiedy tylko zechcę, ale jeszcze nie chcę, bo chcę wejść w pełnej czystości, w pełnym oswobodzeniu. Niech ten raj po prostu mnie wciągnie. Nie chcę się tam wpychać na siłę, przepychać łokciami, żeby dojść do tego raju. Nie. Po prostu będę tak świecił, tak się oczyszczał, że ten raj po prostu sam mnie wciągnie, bo zapragnie, abym ja tam był, bo będę zsynchronizowany z tym światłem. Chcesz iść do nieba, chcesz iść do raju, to dokonaj wewnętrznej zmiany w sobie, bo inaczej nie będziesz tam pasować. Jak może być w raju ktoś, kto komuś czegoś nie przebaczył? Jak jeżeli taka niska wibracja w tobie jest? No jak się tam będziesz czuć pośród tych wszystkich istot, które są takie czyste i wszystkim już, że tak powiem, <laughs> przebaczyły przede wszystkim sobie? Jak się będziesz czuć? Nie będziesz tam pasować. Musisz zmienić się od wewnątrz. Musisz. To nie znaczy, że jest jakiś przymus. To jest taka chęć, która od ciebie musi wypłynąć, bo to nie może być z przymusu oczywiście. Ale kiedy to się stanie, kiedy ta chęć w tobie taka żywa się narodzi i ona pociągnie za sobą, powyrywa jakieś te tak zwane chwasty i przeczyści wszystko tutaj wewnątrz ciebie i poczujesz wdzięczność do tych wszystkich osób, które cię tak źle zaprogramowały, które cię biły, które sprawiały tobie cierpienie fizyczne bądź psychiczne, najczęściej psychiczne. Chłostanie słowami, mówienie, że do niczego się nie nadajesz i tak dalej, i tak dalej. Takie samospełniające się proroctwo, które ciągle potem w tobie gdzieś tam pokutuje. W tej chwili, już teraz, wróć do swojego dzieciństwa. Spójrz szeroko na wszystko, co się stało. I jedną rzecz poczuj w sobie. Wdzięczność dla tych wszystkich, którzy tyle cierpienia ci sprawili. Oprócz tego, że sprawili ci też sporo radości i dawali też miłość. Ale wybacz. Wybacz to wszystko i przede wszystkim bardziej niż wybacz, to okaż tą wdzięczność i podziękuj.
Bo kiedy okażesz wdzięczność i podziękujesz, to właściwie nie musisz już wybaczać, bo to się staje samo przez się. To jest piękne. Do tego cię namawiam. Synchronizuj się i wejdź do tego raju, który masz tuż przed nosem. On nie jest daleko, jest bardzo blisko. W zasięgu twojego umysłu jest tutaj i tutaj. Odnajdź ścieżkę w sobie, przyglądając się sobie i pozwalając na to, aby czynić w życiu błędy. Dziękuję Ci, cudowna istoto.
Czas już na to, teraz obudź się. Rozkołysz noc, rozbujaj dzień. Taka sama już nie będziesz.